Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was tym razem w kolejnej środowej aktualizacji i zapraszam! Moi drodzy, mamy dzisiaj dosyć sporą aktualizację, ponieważ zostało dodane kolejne szkolenie jeźdźców duszy. Jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać. Mam nadzieję, że nie będzie to za bardzo męczące. Dalej jestem ciekawa, jak to co prawda działa, ponieważ nie jestem pewna, czy to nam dodaje reputację do czegoś, czy będziemy tego faktycznie potem potrzebować, ponieważ jest to opisane jako to, że nas to przybliża jakby do walki, no nie? Nie wiem, czy to jest tylko tak, żeby gracze sobie podnieśli PDF do konia i takie tam, czy faktycznie potrzeba reputacji. Nie wiem. Tak poza tym mamy nowe zestawy błyszczący przepych, nowe kolory, także je sobie zaraz zobaczymy. Oraz jeżeli chodzi o drogę droga pioniera, to po prostu napisali, że za codzienną aktywność na całym Jorviku zdobędziesz punkty drogi. Teraz dam Wam spoiler od razu, tak na początku, żebyście mieli. Także uwaga, spoiler, dam Wam na ekranie tutaj, gdzie się kończy, także proszę sobie przewinąć. W następnym tygodniu szykuje się wycieczka na bazar. Czyli mamy bazar, no to fajnie, ja lubię bazary, spoko, spoko sprawa. Mam nadzieję, że jakieś ciuchy będą na przecenie. Także co? Słuchajcie, w ogóle jeżeli chodzi o te drogi pioniera, ja jestem aktualnie na poziomie takim, na 11 z 25. Powiem Wam, kurczę, ciężka robota to jest i trochę się boję, że ja nie zdążę tego zrobić, a bardzo bym chciała te kolczyki. Jeżeli macie jakieś, nie wiem, porady, haki, cokolwiek, to bardzo chętnie przyjmę, bardzo chętnie, bo naprawdę robię to dzień w dzień i powiem Wam, ciężko, serio ciężko jest. Ja nie wiem, jak gracze do tego dojdą do 4 września. Ale no, ja już nie przegaduję, zaczynamy z Ann, bo naprawdę mamy dużo zadań do zobaczenia. Ładny ktoś mówi, o Boże, ale ładny outfit, bardzo ładny. Było miło, spotkamy się na druidzkim wybiegu, żeby poćwiczyć? Aha! Czyli co? Czyli to działa w ten sposób, że teraz będziemy mieć takie zadanie, że takie bardziej w formie fabuły, te takie, wiecie, jakieś smaczki nam dodadzą i będziemy mieć nowe treningi na druidzkim wybiegu po prostu. Także zobaczymy sobie potem te treningi wszystkie, żeby nie było. I zrobimy sobie dalej zadania. Następne to jest Starshine Legacy w stajni Jorvik oraz poszukiwanie wiedzy w Dolinie Zamarzniętej Mgły. Także ja jadę do stajni Jorvik i zaraz się widzimy, kochani. Jesteśmy już w stajni Jorvik i podchodzimy do Lisy i zagadujemy. Nic się tu nie zmieniło.
Popatrz, Starshine! Podkowa, którą rzuciłeś dalej, jest na dachu. Kompletnie nie mam pojęcia, jak to zrobiłeś. Eleanor, na pewno wiesz, że te stajnie były bazą jeźdźców duszy. W tamtych czasach prowadziła nas pewna wyjątkowa osoba. O, <laughs> hejka. Ale mi wkurza to fioletowe tornado, które jest. Na Aiden to moi ulubieni jeźdźcy duszy z kręgu gwiazdy. Herman, czułam, że będziesz w okolicy. Starshine, mój druhu, dobrze cię widzieć. Twoja grzywa jest majestatyczna jak zwykle. Woda po ryżu potrafi zdziałać cuda, to mój sekret. Eleanor, wiesz, że Herman pomógł nam, kiedy na Jorviku ostatnim razem pojawiły się siły zła? To dzięki niemu poznałam się z resztą. Ale mi schlebiasz, to znaczy potężniejsze siły sprawiły, że jeźdźcy duszy znowu się zjednoczyli. To znacznie potężniejsze. Co was sprowadza do stajni Jorvik? Znowu się zaczyna Herman. Ciemność po raz kolejny grozi Jorvikowi, a wojownicy światła muszą stanąć do walki. Nie jestem już taki zwinny jak kiedyś, ale jeśli moja wiedza się do czegoś przyda, to chętnie się z nią podzielę. To chętnie się nią podzielę. Skąd wiesz o tym wszystkim? Udziel nam jakiejś rady, co wiesz o mnie? Nie mam pytań. Co wiesz o mnie? <laughs> O tobie, Eleanor? Mówiąc krótko, jesteś piątym jeźdźcem duszy. Niewiele wiadomo o twojej roli w tej legendzie. Czasem się zastanawiam, czy to celowe. Tak jak ten podejrzany brak posągów w kotlinie strażników. A, udziel nam jakiejś rady? Szukasz porad? No więc. Niekiedy poświęcenie wydaje się ekstremalne, ale pamiętaj, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Jorviku, to warto go dokonać. Dobra, nie mam pytań. W takim razie sprawa załatwiona. Dzięki, Herman. Twoja jasność umysłu jest pokrzepiająca. Sprawy się strasznie pokomplikowały. Serio. Mamy ze sobą tyle zwrotów akcji, że trudno nadążyć. Legendy bywają kapryśne, Lisa. Kiedy tylko myślisz, że zbliża się finał, pojawia się kolejna przeszkoda, która prowadzi do przygody. Jednak tym razem czuję, że nadchodzi ostatni rozdział naszej sagi. Ej, powiem wam, ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co będzie w SSO, jak faktycznie to wszystko się skończy. Dobrze, koniec gadania. Lisa, Eleanor, zdarza wam się myśleć o czasie, kiedy Jorvik był dla was nowy? Popatrzcie, jak daleko udało wam się zajść. Zgadzam się. Masz rację, Herman, udało nam się osiągnąć całe mnóstwo. A teraz wracajcie do ratowania świata. Jeśli zobaczycie gdzieś Evergreya, przekażcie temu szczwanemu lisowi moje pozdrowienia. <laughs> Jak biegnie, jaki słodziak, co jest? <laughs> Uwielbiam się spotykać z Hermanem. Jeśli dasz mu znać wcześniej, to upiecze ciasteczka. <gasps> O Jezu, my w ogóle dostajemy drogi pioniera dzięki temu. Fajnie, dobrze. Także będziemy mieć 3 treningi dzisiaj, Boże. Jedziemy do Lindy. Jesteśmy na miejscu, kochani. Jesteśmy obok Lindy. I teraz sobie z nią porozmawiamy. Chciałam wrócić do skarbca kamieniarza, odkąd pierwszy raz z nim byłam.
Chociaż uwielbiam zamieszanie przy treningu, dobrze zachować równowagę i raz na jakiś czas poleniuchować. Potrzebujemy wiedzy, żeby się przygotować na nadchodzącą bitwę. Przede wszystkim musimy znać twoją rolę, Eleanor. Kto idzie? A już miałam nadzieję na ciszę i spokój. Jeźdźcy duszy znowu chcecie mi przeszkadzać? Od waszej wizyty nie minęło dużo czasu. Magnus Steinar, właściwie to długo nas tu nie było, ale mógłbym przysiąc... Nie, może innym razem. W ciągu wielu lat pojawiło się tu mnóstwo jeźdźców duszy. Naprawdę wiedziałam! Możesz się podzielić swoją wiedzą? Jeźdźcy duszy zawsze czegoś szukają. Odpowiedzi, mocy, czasu. Aha! Mamy całą masę pytań bez odpowiedzi. Gdzie odprawimy ceremonię światła? W Kotlinie Strażników? Pamiętam, że Evergrey mówił, że stworzyli ją Pandorianie. Ale dlaczego? Nic nie ma sensu. Mam wrażenie, że brakuje nam jakiejś części tej układanki. Obawiam się, że nie mam odpowiedzi, których szukacie. Prawdę mówiąc, myślę, że nikt ich nie ma. Ale bez odpowiedzi nie powstrzymamy mrocznych jeźdźców. Z takim podejściem na pewno. To, czego potrzebujecie, jest już częścią was. Poszukiwanie wiedzy nie ma końca, ale pochodzi ona z wnętrza. A więc mówisz, że musimy sobie po prostu zaufać? Mogę spróbować. Tak, a jeśli macie pytania, mówcie. Co mam powiedzieć? Co wiesz o ceremonii światła? Co można powiedzieć o poprzednich jeźdźcach duszy? Daj nam jakąś radę, nie mam pytań. Co można powiedzieć o poprzednich jeźdźcach duszy? Poznałem zbyt wiele pokoleń jeźdźców duszy, by wszystkich zapamiętać, ale jeśli chodzi o całą grupę, księżyc unosi całą przeszłość i teraźniejszości, widzi wszystko oraz nic. Światło działa wbrew czasowi i przestrzeni, leczy, ale też pali. Gwiazda daje życie i niesie światło, ale wraz z życiem przychodzi strata, a piorun on uderza, gdy wojowniczka idzie naprzód. Kiedy pojawia się piąty, co zdarza się rzadziej niż odpowiedni układ gwiazd, pojawia się światło nadziei. Piąty jest świecą prowadzącą siostrę i rozjaśniającą ścieżkę, która pozwoli pokonać mrok. O, daj nam jakąś radę. Jestem już stary i uparty, obawiam się, że nie mam żadnych porad. Przekażę wam słowa pani wiedzy, którą usłyszałam dawno temu. By zamknąć drzwi, musisz je najpierw otworzyć. Nie szukaj tomu, on służy tylko do zamykania. Zamiast tego odnajdź niewzruszone korzenie, przy których czas stoi w miejscu. O, no dobra, nie mam pytań. To całe mnóstwo informacji. Jak już mówiłam, poszukiwanie wiedzy nie ma końca. A teraz sio, muszę się przespać po całej tej gadaninie. Okej. Nie wiem, czy są tu jacyś widzowie, którzy się znają lepiej ode mnie, jeżeli chodzi o fabułę i jest to dosyć prawdopodobne, bo <laughs> ja się nie znam prawie w ogóle, ale jeżeli wyhaczyliście jakieś takie smaczki, które twórcy tutaj schowali, to możecie mi powiedzieć, czy może coś tutaj nam zasugerowali, bo brzmi to ciekawie. Trudno mi czasem uwierzyć w siebie, ale te mądre, prozaiczne słowa Magnusy mi pomogły. Spotkajmy się przy druidzkim wybiegu, żeby poćwiczyć. Zastanawiam się, jak będą wyglądać faktycznie te treningi, więc po prostu sobie pojedźmy i zróbmy sobie te treningi. Zacznijmy od Any. Otwórzmy kolejne portale.
I to tyle? <laughs> To tak szybciutko? No dobra. Z tobą to wydaje się takie proste. Do zobaczenia. Tyle? I za to tyle punktów do konia. <laughs> Jeden portal otworzyliśmy i tyle. Znaczy dobra, ja nie narzekam ogólnie, nie? Linda. Pora znowu rozproszyć oszustwo. To było oświecające. Spotkajmy się znów niedługo. Strasznie krótkie są te rzeczy. Ja myślałam, że to wiecie, to będzie tak samo jak tutaj z Lindą, Boże, z Lindą, Alex, że będzie trzeba biegać, no nie? Jezus Maria, a to takie jakieś takie co? Świetna zadruszyna, wróć niedługo. Sprawdziłam jeszcze wybieg Alex i jedyne co się zmieniło, to zostało dodane jakieś takie 3 strachy na wróble i teraz się palą jakby te rzeczy, które atakujemy. Także jakby moim zdaniem, mimo tego, że to jest strasznie krótkie, no to bardzo fajnie się sprawdzi do drogi pioniera, bo możemy zdobyć punkty dosłownie robiąc coś sekundę. To jest no dosłownie te zadania, które tutaj widzicie, to jest sekunda, no nie? Że po prostu klikacie coś raz i już jest gotowe. Także szczerze mówiąc spodziewałam się jakichś bardziej rozbudowanych tych treningów, ale nie jest najgorzej. Także sprawdźmy nowe ubrania, bo ja już się nie mogę doczekać. <gasps> O Boże, ale piękne. O Jezu, dobra, mamy taką torbę. O Boże, piękna. Takie owijki, takie owijki. Boże, ten czaprak jest piękny. Taki czaprak. Takie ogłowie kantar? O! Okej, chyba się nie dowiem. Kantar czy ogłowie? Nie wiem. Taki, Boże, piękny, przepiękne są te rzeczy, bardzo mi się podobają. Takie siodło, takie siodło. Mamy też wersję czarną i czerwoną. Boże, bardzo ładne są te rzeczy, naprawdę. Ja bardzo lubię właśnie taki styl, bardzo. Bardzo mi się to podoba. Chyba ta jednak wersja brązowa mi się bardziej podoba, bo jest naprawdę taka elegancka. Przepiękna jest. A tu, ojejku! Boże, jakie piękne. Piękne są te rzeczy, bardzo mi się podobają. Mamy białą maskę, mamy brązowy kapelusz, brązowe buty, takie rękawiczki, taką górę.
Bardzo. Zastanawiam mnie, czemu to jest czarne, a nie brązowe. No bo tak mi się wydaje, że brązowy by tu bardziej pasował. Chociaż... Nie no, to też bardzo elegancko wygląda w ogóle. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo mi się podoba ten outfit. I tutaj mamy też czarną wersję tego wszystkiego, znaczy czarno-czerwoną, która wygląda w ten sposób. Ona też jest przepiękna. Bardzo ładne są te ubrania. Bardzo ładny jest ten zestaw dla konia. Bardzo. Naprawdę przepiękne są te rzeczy. Bardzo mi się one podobają. Śliczne są. Także możecie dać swoje opinie w komentarzach, co sądzicie o nowych ubraniach, co sądzicie o tych nowych zadaniach, czy uważacie, że powinny być one dłuższe, krótsze to raczej nie ma opcji, <laughs> ale czy dłuższe. No i co? Mam nadzieję, że ta aktualizacja Wam się podobała. Ja oceniam ją na takie 7 na 10, bo ubrania naprawdę podniosły poprzeczkę. Widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Miłego dnia, wieczoru, nocy, niezależnie kiedy to oglądacie i pa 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 pa!